Witam wszystkie osoby spod znaku Koziorożca. Wykonamy czytanie na miesiąc sierpień. Właściwie to będą dwa czytania, pierwsze ogólne i drugie, gdzie zapytamy o uczucia. Że jeżeli ktoś ma jakąś osobę bliską sercu i chce zapytać, to zapraszam na drugą część czytania. Zaczynamy czytanie ogólne. Osoby spod znaku Koziorożca. Osoby spod znaku Koziorożca. Osoby spod znaku Koziorożca. Zaczynamy. Pierwsza karta jest to dwójka buław. Druga szóstka, rycerz mieczy, królowa pucharów, karta świat, ósemka kielichów, szóstka kielichów, trójka monet, siódemka monet i kochankowie. Pod spodem talii jest królowa mieczy. Pierwszą kartą Twojego układu jest dwójka buław. I karta ta wskazuje, że od jakiegoś czasu myślisz, może planujesz zmianę. Czy jest to zmiana związana z jakimś zajęciem, czy zmiana związana z zmianą miejsca zamieszkania, zmiana związana z pracą, ale szukasz możliwości jakiegoś rozwoju bądź zmiany w ogóle życia, jakiegoś trybu życia, miejsca takiego, który będzie twoim takim domem, prawdziwym domem, gdzie będziesz się czuł dobrze. Dwójka buław to chęć dokonania już jakiejś pewnej przemiany.
Szukanie być może jakichś kontaktów, możliwości. Taka świadomość, że na ten moment nadchodzi, kiedy trzeba będzie podjąć jakąś decyzję <clears throat> w sprawie zmiany. I to będzie się wiązało z poszerzeniem horyzontów, z jakimś podróżą. Karta, która jest poprzedzająca, jest to karta Świat. I ta niedaleka przeszłość, a więc ten czas jakiś niedaleki, przeszły, wskazuje być może, że na jakąś twoją podróż, taką dalszą podróż samolotem w jakieś miejsce, które też było twoim domem, czy jakieś jest bliskie twojemu sercu. Ta karta może oznaczać również pewien świadomość zakończenia jakiegoś etapu, jakiejś sfery swojego życia. Świadomość, że coś niedługo już będzie na tyle kompletne, załatwione, że będzie można ruszyć dalej, znaczy zacząć jakiś nowy etap swojego życia. Kartą krzyżującą dwójki buław, bo pamiętajmy, to jest cały czas twoja główna karta. Patrzenie w przyszłość z taką poczuciem, że zmiana nadchodzi. Kartą krzyżującą jest szóstka buław. Więc poczucie pewnego rodzaju zwycięstwa, sukcesu. I karta ta krzyżując oznacza, że czy masz wrażenie, czy może niepewność, ale wrażenie i takie poczucie, że coś niedługo będzie załatwione na twoją korzyść. Będziesz częścią jakiegoś zwycięstwa, jakiegoś sukcesu, który z pewnością też pomoże ci w tym ruchu, w tym przejściu. Karty kolejne jest to karta Rycerz Mieczy i twoja tak jakby, to jest energia mówiąca o jakiejś informacji. Świadomie wiesz, że jakaś informacja nadejdzie, która to jest jakaś już pewna, że ta informacja nadejdzie. To tylko jest oczekiwanie, kiedy. Muszą zaistnieć pewne sytuacje, aby ta informacja mogła zostać przekazana tobie, twojej rodzinie, twojej... To właśnie jakby też wiąże się z twoją rodziną mocno. Ponieważ kartą pod spodem jest królowa pucharów, która świadczy, że ta cała sytuacja dotyczy twojej rodziny, twojego czy związku, twojego partnera.
I karta najbliższej przyszłości jest to właśnie to ósemka pucharów. A więc też jakaś rodzaju świadomość tego, że to ma nastąpić niedługo. Nadejdzie ta informacja i będzie możliwość, aby zrobić ten pierwszy krok. To jest właśnie, daje ci ten też ta właśnie taką niepewność i poczucie trochę może nie strachu, ale jakiegoś takiego lęku właśnie przed tym nowym. Ósemka pucharów to jest świadomość tego, że będzie potrzeba zostawić jakąś część swojego życia, jakąś miejsce, czy nawet ludzi, otoczenie, które do tej pory byłeś związany właśnie z tym. Kolejną kartą jest więc dużo uczuć. Miesiąc sierpień będzie związany też, będzie bardzo uczuciowy. Szóstka pucharów. I swoją postawą, takim sposobem bycia przedstawiasz osobę bardzo taką, która nie wykazuje jakichś takich swoją osobą jakichś lęków, czy bardziej cieszy się tym życiem, doświadczaniem. Przedstawiasz sobie, tak jakby masz w sobie tą radość z jakichś rzeczy, które są w twoim życiu. Jest to karta, która mówi o jakimś poczuciu właśnie, że coś jakby bycia w takim stanie, że wiesz, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się ułoży, że będzie to spełnienie, będzie taka przyjemność właśnie doświadczenia tego życia. I to daje ci energię pozytywną, którą sobą przedstawiasz, ponieważ otoczenie odbiera cię bardzo jako osobę taką pracowitą, solidną, wykwalifikowaną, która wykonuje swoją pracę z najwyższą jakością, precyzją. Jesteś doceniany, doceniana w środowisku pracy. Jest to też związane z pewnego rodzaju, ludzie chcą z tobą, chcieliby pracować, jakby kolaborować, utrzymać kontakty, jakoś tak być może współpracować z tobą.
Siódemka monet to jest taka właśnie twoja obawa w jakimś sensie w całej tej sprawie, sytuacji, kiedy masz cały czas to poczucie, że musisz czekać, że to czekanie już jest od takiego długiego czasu, że już jesteś zmęczony, zmęczona tym czekaniem i obawiasz się tego, że to się będzie przeciągało. Czy może ta informacja już się też przeciąga, która miała nadejść. I to wszystko sprawia, że masz poczucie, że boisz się, że to będzie się dalej jakoś tak ciągnęło, te sprawy. I to będzie wymagało od ciebie cierpliwości. Kolejną kartą ostateczną tego układu jest karta Kochankowie. A więc jest to bardzo pozytywna karta, jeśli chodzi o zmianę, że ta zmiana nastąpi. Będzie podjęcie jakiejś decyzji. Będzie, czy chodzi o związek, czy o rodzinę. Będzie coś, nowy etap dla twojej rodziny, dla twojego związku. Bardzo pozytywna jakaś osoba, która będzie razem z tobą. Będziecie tworzyli jakby jakiś związek, całość, rodzinę. Jakby razem przejdziecie, czy to będzie właśnie nowy dom, czy nowa rodzina. Coś nowego, co właśnie będzie też wiązało się z decyzją, którą trzeba będzie podjąć, być może związaną właśnie z wyborem czegoś, miejsca. Ale jest to karta, która taka jest, jest to duża arkana, pozytywna karta i wskazuje na, że jest tutaj na tej karcie jest tak jakby archanioł Gabriel, który daje jakby błogosławieństwo, ochronę w tej całej sytuacji, tej sprawie. Że to jakby to też jest ci przeznaczone. I to czekanie, tak jakby ten twój wysiłek, też trudy, które były związane z całym tym procesem, właśnie twoja cierpliwość i odwaga, taką, która będzie potrzebna do podjęcia tych różnych decyzji.
To będzie współmierne z tym właśnie z twoim takim nowym czy miejscem, czy życiem, rodziną, że tak jakby to jest ci przeznaczone, dane tak jakby z nieba, od wszechświata, jako takie błogosławieństwo. Na koniec wyciągniemy jeszcze jedną kartę z kart anielskich i wypadła karta, która mówi, abyś realizował swoje marzenia. Przesłaniem tej karty jest to, aby dążyć do osiągnięcia swoich celów i marzeń. Aby znaleźć mieć taką czystą intencję, wizję tego, kim chcemy być i jakie mieć życie, gdzie mieszkać. Stworzyć to tak jakby taki długoterminowy plan, wizję swojego życia. I nie bać się podejmować kroków, aby w osiągnięciu tego. Bo tylko to sprawi, że będziemy szczęśliwi, przeżyjemy to życie i będziemy spełnieni. Teraz przejdziemy do drugiej części czytania, do pytania o uczucia. Więc to jest dla tych tylko, którzy mają taką osobę, o której myślą. Więc proszę zapytaj, co on, ona do mnie czuje. Osoby spod znaku koziorożca. Koziorożec. O, pierwsza karta wypadła, jest to As pucharów. I teraz tak czytanie będzie wyglądało. Pierwsza część, z tej strony będą twoje uczucia, energia, z drugiej strony będą uczucia twojej osoby i pomiędzy będzie energia między wami. I tu już jest as pucharów. Jest twoje uczucia, twojej osoby. Twoje, twojej osoby. Dobrze. Czytanie to zaczniemy od twoich kart. Jest to król buław, cesarzowa i dwójka mieczy. I energia tych kart wskazuje, że jesteś bardzo zainteresowana, zainteresowany tą osobą, masz jakiś rodzaj pasji, namiętności, takiej chęci przebywania z tą osobą. Być może macie dużo wspólnych tematów, bardzo dobrze się rozumiecie, dużo rozmawiacie.
I z pewnością ma uczucie, to jest taka właśnie pasja. Widzicie jako osobę bardzo atrakcyjną, taką bardzo przyszłą taką partnerkę, partnera, z którą można stworzyć stabilny związek. Widzicie jako osobę, która jest bardzo, ma takie bardzo dobre cechy miłości, takiej opiekuńczości, dbałości. Ale masz też również jakieś obawy. Czy są to jakieś może decyzje, które musisz w pewnym sensie, może ta osoba też próbuje już jakoś wpłynąć na ciebie, aby być razem, aby stworzyć jakiś formalny związek, ale ty jeszcze jakoś nie możesz podjąć tej decyzji. Wstrzymujesz się. Z jakiegoś powodu nie jesteś jeszcze pewna, aby wejść, stworzyć już coś takiego bardziej takiego stałego. Jeżeli chodzi o energię twojej osoby, jest to karta głupca, królowa mieczy i siła. I z tych kart wynika, szczególnie chodzi o te dwie karty, tutaj karta głupca i siła, to są, myślę, że ta osoba jest zdecydowana, że chce podjąć ryzyko, jakoś wejść w ten nowy związek z taką czystą energią, ma dużo pozytywnej energii. Tutaj myślę, że nawet nie myśli, nie ma jakichś takich wątpliwości. I chce podjąć to ryzyko, mimo to, że też dużo jest niewiadomych, jakichś takich przeszkód też. Jest dosyć otwarta. I ta królowa mieczy to jest, myślę, że bardziej wskazuje na to, że czeka na twoją decyzję, że ty masz ostatecznie to ostatnie słowo. Jakby wie, że to ty musisz, od ciebie tak naprawdę to zależy. Pod spodem talii jest szóstka pucharów. Więc czy jest to osoba z przeszłości, czy jest to osoba, z którą właśnie już dłuższy czas w jakiś sposób się komunikujesz, spotykasz, ale macie wspólne właśnie wspomnienia, takie doświadczenia.
Jest to uczucie takiego mile spędzonego czasu, wspólnych chwil. Są takie wspomnienia tych chwil, bądź też marzenia o byciu razem. Energia między wami, to pierwsza karta w ogóle, która wypadła, jest to As Pucharów. Więc oboje chcecie zaoferować uczucie. Jest tu potencjał na jakiś związek, który będzie, na pewno chcecie sobie tak jakby przekazać, zaoferować też tą stabilność, aby ten związek był ugruntowany, stabilny, nie tylko taki, który będzie taką przygodą. Jedyny problem jest to ta dwójka buław, który może, ta karta może oznaczać dystans jakiś. Że być może nie mieszkacie blisko siebie. Spotykanie wymaga podróży, nawet dosyć dalekiej. Że ten kontakt jest być może tylko, jeśli chodzi o właśnie internet, telefon. I może takie bycie razem w takim związku prawdziwym wymagałoby pewnych zmian. Dlatego też ty jakby jeszcze wstrzymujesz się z jakąś decyzją. Ale na pewno ten związek z obydwu stron jest chęć właśnie oferowania swojego uczucia i stworzenia czegoś stabilnego. Związku, który będzie takim właśnie rodziną, domem, czymś, co będzie bardzo dobrze wróżyło na przyszłość. Oboje macie bardzo takie dobre intencje. Na tym zakończę dzisiejsze czytanie. Dziękuję bardzo serdecznie za obejrzenie i do zobaczenia.